Witaj, agencie. Przed nami jedno z najprostszych zadań, jakie widziałem w życiu. Potem powiem, za ile to punktów, ale najpierw rozwiążmy to. Zobaczysz, jakie to proste. Określ, dla jakich wartości parametru m to równanie ma dwa rozwiązania oraz te rozwiązania spełniają taki warunek, że trzy x jeden minus x dwa jest równe zeru. No to co? Kiedy funkcja kwadratowa ma dwa rozwiązania? Wtedy, kiedy delta jest większa od zera. Wtedy mamy, tutaj jest uśmieszek oczywiście, bo przed x kwadrat jest jeden, no i musimy mieć dwa przecięcia z x. Muszą być dwa rozwiązania, no to po prostu delta większa od zera. Liczymy tą deltę, b kwadrat, czyli szesnaście, minus cztery a c. A naszym c jest właśnie ten parametr. I to ma być większe od zera. szesnaście minus cztery m większe od zera. No i dzielimy przez minus cztery, pamiętając oczywiście o zmianie znaku, gdy dzielimy przez coś ujemnego. Minus szesnaście przez minus cztery to oczywiście cztery. Czyli rozważamy tylko m mniejsze od czterech. To jest dziedzina tej funkcji, powiedzmy. No i teraz warunek drugi. On może wyglądać nietypowo, ale podejdźmy do niego w ten sposób. Wyznaczmy rozwiązanie drugie, albo po prostu któreś z rozwiązań. X dwa wystarczy przenieść na drugą stronę. I mamy trzy x jeden równa się trzy x dwa. Co to oznacza? Ja bym podszedł do tego tak. Wyobraźmy sobie, mamy dwa rozwiązania. Jakieś x jeden, którego nie znamy, i jakieś x dwa. No i to x dwa jest równe trzy x jeden. Czyli mamy dwa rozwiązania tak naprawdę zależne od, od jednego. Drugie zależne od pierwszego. I co możemy teraz z tym zrobić? No trzeba kreatywnie do tego podejść. W funkcji kwadratowej naszym uzbrojeniem są także wzory Vieta. Czyli na przykład suma, suma tych miejsc zerowych albo ich iloczyn. No to spróbujmy je zsumować. I tą sumę jest bardzo łatwo zrobić. To będzie cztery x jeden, bo dodajemy je do siebie. No i ze wzorów Vieta będzie to minus b przez a, czyli minus cztery przez a, czyli przez jeden. I już mamy policzone x jeden.
Z drugiego wzoru Vieta możemy je pomnożyć. To będzie trzy x jeden do kwadratu. I to ma być równe c przez a, czyli m przez jeden. No i przecież x jeden już poznaliśmy, że to minus jeden. Minus jeden do kwadratu to jeden, trzy razy jeden, trójka. M równe się trzy. Sprawdzamy, czy zgadza się to nam z dziedziną. No, czy trójka jest mniejsza od czwórki? Tak, zgadza się. I to jest odpowiedź. Istnieje tylko jedna taka liczba i jest to trójka, która spełnia oba te warunki naraz. I to było za pięć punktów. No nie widziałem prostszego zadania. Do usłyszenia następnym razem.